Okej, jest piciu, możemy zaczynać. Wiecie, gdy tak się patrzę na wszystkie te filmy na tym kanale, to zdaję sobie sprawę, że większość z nich to są sprawy ze Stanów Zjednoczonych, ewentualnie sprawy z jakichś innych krajów anglojęzycznych, no ale głównie jednak trzymam się tego USA, może czasem jakiejś Australii, czy Kanady, czy Wielkiej Brytanii. No i tak sobie czasem myślę, że powinnam sobie postawić wyzwanie, zrobić coś bardziej wymagającego i zrobić research na temat jakiejś sprawy w ogóle spoza Stanów, spoza krajów anglojęzycznych, znaleźć jakąś bardzo ciekawą sprawę gdzieś z innej części świata, o której może nie słyszeliście. No bo trzeba przyznać, że te sprawy ze Stanów Zjednoczonych są przeważnie dosyć szeroko znane. I nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale zwykle, gdy tak robię, to kończę znajdując masę dziwnych, porąbanych spraw z Azji. I w ogóle na początku, gdy się o niej dowiedziałam, to myślałam, że nie, raczej na pewno nigdy o czymś takim nie zrobię filmu, ponieważ ona nie tyle jest właśnie kontrowersyjna, co też jedna z hipotez wyjaśniających, co tutaj się wydarzyło, zakrawa jak na jakiś okultyzm, czary, kult i tego rodzaju rzeczy. I uważam, że tworzenie takich szalonych, magicznych hipotez jest po prostu czasem szkodliwe dla ofiary i dla rodziny jej ofiary i wcale nie przybliża nas do wyjaśnienia zagadki. Natomiast tutaj właśnie też znalazłam inną teorię, która jakoś tak to bardziej sensownie, bardziej w przyziemny sposób to wyjaśnia. I w sumie jestem trochę rozczarowana, że jednak właśnie ta bardziej logiczna teoria nie jest powtarzana częściej niż te inne wszystkie niesamowite, magiczne cuda na kiju. I postanowiłam, że jednak koniec końców się dziś z wami nią podzielę, żeby właśnie skupić się na tej bardziej sensownej hipotezie i żeby troszkę obalić te wszystkie mity i legendy, jakie krążą na temat tej sprawy. I sprawa chłopca w czerwonej sukience, bo najczęściej tak ta sprawa po prostu jest nazywana, jest dosyć kontrowersyjna, ale również taka niepokojąca, przerażająca wręcz. Jak gdy pierwszy raz o niej usłyszałam, to później nie mogłam spać w nocy. Także tak uprzedzam, że to nie jest zdecydowanie miła historia i możecie po niej mieć jakieś koszmary w nocy później. I chłopiec, o którym dzisiaj mowa, to 13-letni Zijun Quan i ja wiem, że to imię chyba nie tak się do końca wymawia. Próbowałam nauczyć się wymowy tych kilku mandaryńskich nazwisk i nazw, jakie się tutaj pojawiają. Natomiast obawiam się, że nie wyszło mi to najlepiej, także będę je wymawiać tak troszkę po swojemu. Zijun urodził się i dorastał w niewielkiej wiosce w Chinach, w dystrykcie Banan, niedaleko dużego miasta Chongqing w środkowych Chinach. I niestety ludziom, którym przydarzy się urodzić się i żyć gdzieś na wsi w Chinach, no ci ludzie nie mają najlepszego życia. Tam panuje straszna bieda, masa problemów. I niestety taki sam los też spotkał rodzinę Quan. Zijun był jedynakiem i pomimo iż miał zaledwie 13 lat, już był zmuszony żyć tak naprawdę w rozłące ze swoimi rodzicami. Jego rodzice w poszukiwaniu pracy byli zmuszeni przenieść się do Chongqing, A Zijun niestety musiał zostać na wsi. Tak swoją drogą jeszcze wracając do tego miasta, to ilu z Was o tym mieście słyszało? Założę się, że nie każdy o nim słyszał. I to w sumie ciekawe, jak wiele jest ogromnych naprawdę miast w Chinach, o których mało kto słyszał. To miasto w samym jego centrum mieszka ponad 6 milionów ludzi, a cały obszar metropolitalny zamieszkuje 28 milionów. To jest naprawdę ogromne miasto i no założę się, że nie każdy o nim słyszał, a to w sumie niesamowite, że na świecie jest tak wiele metropolii, głównie w Chinach, o których mało co się słyszy. Ogólnie o całej sytuacji rodziny nie wiadomo zbyt wiele, natomiast Zijun niestety musiał być z rodzicami rozdzielony, jego rodzice pracowali w mieście. Przypuszczam, że to było jedna z tych rodzajów prac, w których oni razem z pracą od razu otrzymywali zakwaterowanie, natomiast niestety nie mogli zabrać ze sobą dziecka. Także Zijun został na wsi i był pod opieką szkoły. Z tego co zrozumiałam, zamieszkiwał w czymś w rodzaju internatu i to szkoła się nim opiekowała. Rodzina zazwyczaj widywała się jedynie w weekendy czy jakieś dni wolne od pracy, a tak na co dzień pozostawali w kontakcie telefonicznym. Zijun jest opisywany jako chłopak bardzo uczynny, bardzo pomocny, inteligentny, pracowity. Natomiast również jako introwertyk. Nie miał zbyt wielu przyjaciół. W szkole czy przez znajomych rzadko był widywany bawiący się z innymi dziećmi, raczej wolał żyć sobie w swoim świecie, czytać książki, zajmować się swoimi zainteresowaniami. Nie był zbyt lubiany i nie miał zbyt wielu przyjaciół. Rodzice widzieli Zijuna po raz ostatni 25 października 2009 roku. Wtedy to spędzili razem dzień, to był bodajże dzień wolny. I wtedy oni nie wyczuli od niego żadnych sygnałów, żeby coś było w porządku, żeby on miał jakiś problem, czy chciał odebrać sobie życie. Wszystko było w jak najlepszym porządku. I oni wtedy zapamiętali, że Zijun powiedział, że w najbliższych dniach, gdy będzie miał trochę czasu, pójdzie do ich starego domu, żeby wyplewić ogródek. A mianowicie rodzina była w posiadaniu takiego starego domu na wsi. Dom ten znajdował się dosyć blisko szkoły, do której uczęszczał Zijun. Natomiast oni w nim nie zamieszkiwali, ponieważ ten dom był stary, oni tam nie mogli znaleźć pracy. Jak również z tego, co zrozumiałam, nawet nie mieli za bardzo jak, gdzie go komu sprzedać, ponieważ nikt nie był tym domem zainteresowany. Także oni wciąż ten dom posiadali i starali się utrzymać go w jako tako przyzwoitym stanie, mimo iż on od lat był opuszczony. I to był dzień 25 października. Następnego dnia rodzice wrócili do pracy, Zijun miał wracać do szkoły.
I przez kilka dni rodzina nie bardzo miała ze sobą kontakt, natomiast po jakimś czasie jego rodzice zorientowali się, że Zijun do nich nie dzwoni oraz nie odbiera od nich telefonów. I w końcu tak troszkę zmartwieni postanowili skontaktować się z jego szkołą, zapytać, czy wszystko okej, czy może on jest chory, czy zgubił telefon, czy może coś się stało. Ale okazało się, że dyrektor szkoły był jeszcze bardziej zdziwiony niż oni, ponieważ on był przekonany, że Zijun był z nimi, a mianowicie w ostatnich dniach w szkole panowała epidemia grypy i spora część uczniów w ogóle nie przestała chodzić na zajęcia, w szkole były pustki i wszyscy po prostu założyli, że Zijun też jest chory i że prawdopodobnie jest w domu z rodzicami. No natomiast okazało się, że nie, nikt nie wiedział, gdzie jest Zijun, oni nic od niego nie słyszeli, no i zaczęła się panika, wszyscy zaczęli go szukać. Oczywiście rodzice mieli okropne pretensje do szkoły, no bo jak to oni tak w ogóle nie było go w internacie, nie sprawdzili, gdzie on jest, nie zadzwonili, nie zapytali. Nie wiem, czy zostały jakieś konsekwencje później z tego wyciągnięte, czy nie. No ale w końcu w trakcie tych poszukiwań ojciec Zijuna zaszedł do ich starego domu. Był to 5 listopada, chociaż w jednym źródle przeczytałam, że mógł to być 3 listopada, także tej daty nie jestem tak do końca pewna. Raczej ta data 5 listopada wydaje się to być najczęściej powtarzana i to wydaje mi się, że to jest właśnie ten dzień. Tak czy siak Chi Lu Kwan, ojciec Zijuna, poszedł tego dnia do ich starego domu zobaczyć, czy może jakimś cudem jego syn jest tam. I niestety rzeczywiście znalazł tam swojego syna. Mówię niestety, ponieważ Zijun nie żył i stan, w jakim znaleziono ciało, jest tym, co tutaj wszystkich zastanawia, jest tym, co spowodowało, że ta sprawa jest taka kontrowersyjna i wzbudziła tyle emocji i tyle niesamowitych hipotez. A mianowicie ciało Zijuna było podwieszone pod sufitem na drewnianej belce. Natomiast to nie była taka typowa śmierć przez powieszenie, czyli no nie było to samobójstwo, że Zijun po prostu powiesił się za szyję na belce. Był na tej belce powieszony za swoje ręce, które były związane. Natomiast również całe jego ciało było obwiązane linami. Okazuje się, że wszystkie supły były również bardzo profesjonalnie zawiązane. Wokół szyi jednak też miał pętle i związane również były jego stopy i u ciała był również, u stóp uwieszony był 1-kilogramowy ciężarek. Natomiast to, co najbardziej rzucało się w oczy i to, co w ogóle spowodowało, że ta sprawa jest nazywana jak jest nazywana, jest to, że ciało Zijuna było ubrane w kobiecą czerwoną sukienkę. Na dodatek pod tą sukienką Zijun miał kobiecy sportowy kostium kąpielowy. Ojciec Zijuna oczywiście zadzwonił po policję. Stwierdzono, że Zijun nie żyje najpewniej od kilku dni. Niestety nie udało się ustalić dokładnej daty śmierci.
I ciało nie miało żadnych obrażeń, a za przyczynę śmierci uznano uduszenie. Natomiast uduszenie poprzez zaciskanie sznura na szyi. Nie było żadnych śladów sugerujących, żeby ktoś udusił go rękoma. Chińska policja zabrała ciało do zbadania, postanowili przyjrzeć się sprawie bliżej. I miesiąc, mniej więcej miesiąc po znalezieniu ciała, ponieważ dokładnie 3 grudnia, oficjalnie ogłosili, że nie otwierają śledztwa w sprawie o morderstwo, ponieważ po przyjrzeniu się wszystkim dowodom, przeprowadzeniu autopsji udało im się ustalić, że Zijun nie zmarł ani w wyniku morderstwa, ani w wyniku samobójstwa, lecz w wyniku wypadku podczas zabawy. No i oczywiście brzmi to przedziwnie na początek, no bo jak to, chłopak uduszony, powieszony, ubrany w jakąś sukienkę, w ogóle brzmi to po prostu przedziwnie. No i jak on mógł sam zginąć w wypadku w ogóle, co to za pomysł? Oczywiście rodzice Zijuna byli tą decyzją rozczarowani, naciskali, żeby jednak otworzyć śledztwo, żeby zbadać sprawę jeszcze raz. W tym momencie też całą tą historią zainteresowały się chińskie media. Rodzice Zijuna pojawili się w telewizji, krytykując chińską policję, naciskając, żeby sprawę jednak otworzyć, opowiadając o detalach sprawy. I coś, co też muszę wam powiedzieć, jeżeli zachce wam się wygooglować tą sprawę i będziecie sobie chcieli coś o niej poczytać, to raczej nie unikniecie zobaczenia zdjęć ciała i zdjęć z miejsca zdarzenia. A to dlatego, że nie jestem pewna kto, albo policja, albo rodzina, natomiast ktoś wypuścił zdjęcia ciała ofiar do prasy. I no, one są wszędzie w internecie. Jeżeli wygooglujecie tą sprawę, to nawet w tych miniaturkach w Google obrazy jego zdjęcie wam wyskoczy. Także jeżeli chcielibyście sobie coś o tym sami poczytać, to musicie się liczyć z tym widokiem. I istotnie rodzicom zależało na to, żeby wzbudzić jak największe zainteresowanie tą historią i no udało im się, ponieważ rzeczywiście wciąż do dziś wiele osób tą historię przeżywa i powtarza ją jako jakąś taką podejrzaną i dowód na to, że chińska policja tutaj próbowała coś ukryć. I jest kilka takich faktów na temat całej tej sprawy i tego, w jakim stanie było ciało Zijuna, które nie są do końca potwierdzone. Jest na przykład taka informacja, że w jego czole znajdowała się jakaś mała dziurka i to nie jest informacja potwierdzona czy wypuszczona przez policję, to jest coś, co zaczęła powtarzać prasa i obecnie jest to jeden z najczęściej powtarzanych w ogóle faktów na temat tej sprawy. Natomiast tak do końca nie jesteśmy pewni, czy jest to informacja prawdziwa, ponieważ ona nigdy nie została oficjalnie potwierdzona. No natomiast gdzieś na czole Zijuna znajdowała się jakaś dziurka. Po angielsku to jest określane słowem pinhole, czyli chodzi prawdopodobnie o taką dziurkę jak po nakłuciu igłą, natomiast nie ma żadnych szczegółów na ten temat, jak głęboka była ta dziura, czy znaleziono narzędzia, którym ta dziurka została wykonana. Także nie jest do końca jasne, skąd to się wzięło i o co z tym chodzi. Natomiast właśnie ten fakt dziurki na czole oraz tego, w jakim stanie to ciało zostało znalezione, to wszystko przyczyniło się do tego, że powstała masa takich troszkę teorii spiskowych, takich hipotez, że Zijun został zabity przez jakiś kult i to było jakieś morderstwo rytualne. A mianowicie pomimo, iż nie jest znana dokładna data śmierci Zijuna, tak ktoś zauważył i istnieje prawdopodobieństwo, że on zmarł mając dokładnie 13 lat i 13 dni. Ja nie wiem, czy liczba 13 w Chinach jest uznawana za jakąś szczególną czy pechową. Wiem, że liczba 4 jest. Ale 13 nie jestem pewna, ale takie rzeczy pojawiają się w internecie. Również uważa się, że fakt, że on właśnie miał na sobie tą czerwoną sukienkę, jest jakiś wyjątkowy i specjalny, ponieważ jest jakieś stare chińskie wierzenie, według którego jeżeli umrzemy mając na sobie coś czerwonego, to nasza dusza zostanie zatrzymana tutaj wśród żywych i nigdy nie zazna spokoju. Jest jeszcze kilka innych takich szczegółów, teorii. Jedna mówi o tym, że to właśnie było jakieś rytualne morderstwo i wszystko, co tam zostało na miejscu znalezione, coś symbolizuje, że fakt, że on został powieszony na drewnianej belce i że ma na sobie czerwoną sukienkę i że jest strój kąpielowy. Swoją drogą jeszcze stopy ofiary były bose i były brudne, ubrudzone jakimś tam piachem i pyłem. Jeszcze kilka takich rzeczy i to wszystko tam ma wskazywać na drewno, ziemię, ogień, czyli czerwona sukienka, wodę, strój kąpielowy i tak dalej. I to są jakieś tam żywioły, które w chińskim okultyzmie są bardzo ważne i właśnie to ma dowodzić temu, że to był jakiś rytuał, jakieś rytualne morderstwo przez jakiś nieokreślony bliżej kult z powodów nieznanych. Jak i na początku też do powstania wszystkich tych szalonych, okultystycznych hipotez przyczynili się również rodzice Zijuna, którzy może po prostu łapali się po prostu każdej możliwej możliwości, żeby nagłośnić sprawę swojego syna i mieć nadzieję na jej rozwiązanie. I mama Zijuna opowiedziała w telewizji, że Na kilka dni przed tym, gdy jego ciało zostało znalezione, ona miała taki sen, w którym jakiś tajemniczy, wysoki mężczyzna w czapce i z torbą wchodzi do ich starego domu. I ona uznała to, że jakiś właśnie znak, że to ten tajemniczy mężczyzna w czapce i z torbą może być winny morderstwa Zijuna. I co ciekawe, ich były sąsiad później powiedział, że rzeczywiście mniej więcej w okresie, gdy Zijun prawdopodobnie zmarł, on widział jakiegoś podejrzanego obcego, nieznanego mu mężczyznę w wiosce, który właśnie miał na sobie czapkę czy jakiś kapelusz i torbę. I w sumie troszkę mnie to wtedy rozbawiło, ponieważ gdy jest zimno, ilu z nas nie zakłada czapki? A jeżeli wychodzimy z domu do pracy, szkoły, czy coś załatwić, czy coś, ilu z nas nie bierze torby czy plecaka? Więc myślę, że w okolicy w tamtym okresie pewnie była masa mężczyzn w czapce i z torbami, także jest to takie bardzo ogólnikowe. Natomiast ona bardzo w znaczenie tego swojego snu wierzyła, w szczególności, że ten ich dom miał łącznie troje drzwi. Jedne były drzwi frontowe, drugie były drzwi boczne i z tyłu od strony ogródka były jeszcze takie jedne niewielkie drzwi od tyłu, które nie były tak ogólnie widoczne z zewnątrz i jeżeli ktoś nie wiedział, że one się tam znajdują, to prawdopodobnie nawet by ich nie zauważył. I właśnie w jej śnie ten tajemniczy mężczyzna wszedł przez te trzecie takie ukryte drzwi do domu. A ojciec Zijuna, gdy pierwszy raz przyszedł tam do domu go szukać, to zastał drzwi frontowe, jak i drzwi boczne zamknięte, natomiast właśnie te drzwi z tyłu domu były otwarte, czyli to prawdopodobnie właśnie przez nie Zijun do domu wszedł. Także tutaj właśnie jego mama uważa, że to jest dowód na to, że ten jej sen musi coś znaczyć. I wszystko to brzmi okropnie creepy, nie? No biedny Zijun w ogóle, kto mu coś takiego zrobił i jaki był cel tego wszystkiego. No i momentami to dla mnie właśnie brzmiało jak jakaś taka napaść na tle seksualnym, jakiś maniak w psychozie po prostu chciał tutaj spełnić jakieś swoje chore fantazje seksualne i akurat Zijun padł jego ofiarą i tak to dla mnie wyglądało. Natomiast okazuje się, że nie, jest wyjaśnienie i wyjaśnienie zdecydowanie bardziej przyziemne i bardziej ludzkie, powiedziałabym, niż może się wydawać. Zdecydowanie wykluczono tutaj motyw rabunkowy, a to dlatego, że wszystkie rzeczy Zijuna znajdowały się wciąż na miejscu.
Obok jego ciała znaleziono jego ubrania, plecak, w kieszeni spodni miał wciąż swoje 32 juany. W plecaku znaleziono również telefon komórkowy, także nic nie zginęło, nic mu nie zabrano. Jak i również na miejscu nie było śladów, żeby przebywała tam jakaś inna osoba poza Zijunem. Na ciele ofiary nie było żadnych siniaków, żadnych śladów walki, żadnego na przykład naskórka pod paznokciami, niczego, co wskazywałoby na to, że Zijun się przed kimś bronił, z kimś walczył, czy że ktoś go zaatakował, czy siłą zmusił do założenia tego kostiumu i sukienki i jakoś siłą go związał. Dodatkowo ta czerwona sukienka, którą Zijun miał wtedy na sobie, okazała się należeć kiedyś do jego kuzynki. I tutaj, jeżeli rozważalibyśmy, że ktoś Zijuna zamordował, to trzeba by się było zastanowić, w jaki sposób morderca wszedłby w posiadanie starej sukienki jego kuzynki. Także najbardziej prawdopodobną opcją wydaje się być tutaj to, że Zijun po prostu sam przyniósł ją na miejsce. Nie udało się zidentyfikować kostiumu kąpielowego, do kogo on należał, ani skąd się wziął. Natomiast jeszcze taka ciekawostka, dodatkowo biustonosz tego kostiumu był wypakowany jakimiś tam ścierkami i materiałem, aby utworzyć, żeby wyglądało to tak, jakby Zijun miał piersi. Również na ciele ofiary znaleziono ślady wosku, który pochodził ze świeczki, która również znajdowała się w pokoju i była w pobliżu ciała. I na jego ciele znaleziono również nasienie. Natomiast było to jedynie nasienie należące do ofiary. Nie znaleziono tam żadnego innego materiału genetycznego nienależącego do ofiary, jak również nie został on zgwałcony. Więc znów nie wiem, czy to wszystko nie zaczyna wam już brzmieć troszkę bardziej sensownie, w sensie, czy już tutaj coś wam się nie kojarzy. No mianowicie powstało podejrzenie, że Zijun po prostu lubił przebierać się czasem w damskie ubrania i że on sam to na siebie założył. Jego rodzice uważali, że raczej nie ma takiej możliwości, ponieważ oni nie zauważyli nigdy u syna żadnych objawów sugerujących, że on lubi zakładać damskie ubrania. Natomiast no cóż, trzeba przyznać, że on miał zaledwie 13 lat, a oni już nie mieszkali razem, więc przypuszczam, że jest wiele rzeczy, o których oni o nim mogli nie wiedzieć. Już pomijając fakt, że jeżeli 13-latek ma takie skłonności, to raczej nie jest to coś, co tak po prostu powie rodzicom i jest to raczej coś, co będzie przed nimi ukrywał. Dodatkowo sposób, w jaki Zijun był związany, te wszystkie węzy były wykonane w sposób bardzo profesjonalny i umiejętny i najpewniej przez osobę, która już się na tym znała i robiła to wcześniej.
I tutaj znowu jego rodzice nie są pewni, gdzie ich syn mógłby się dowiedzieć, jak wykonywać takie rzeczy i jak w ogóle sam siebie związać. Natomiast okazuje się, że jest to możliwe i są nawet tutoriale w internecie, jak to zrobić. I do czego zmierzam? Zmierzam do czegoś, co nazywa się asfiksja autoerotyczna. To jest takie coś, gdy odczuwamy zaspokojenie seksualne poprzez bycie duszonym. Jest to uznawane za parafilię, czyli takie zaburzenie preferencji seksualnych. I tak, czymś, co wydaje się być tutaj najbardziej racjonalną opcją i czymś, do czego najprawdopodobniej również doszła policja po miesiącu, jest to, że Zijun najprawdopodobniej zrobił to sobie wszystko sam i związał się sam i w jakiś sposób ta jego zabawa wymknęła się spod kontroli i chłopiec stracił przytomność, gdy zaciskał sobie sznur na szyi i zmarł. I wiem, że tutaj jest dużo pytań, no bo jak on sam się związał, związał sobie ręce i się powiesił na tej belce, natomiast okazuje się, że naprawdę jest to możliwe podobno. Oczywiście nie mamy tutaj zbyt wielu informacji, jak ten sznur został dokładnie przez tą belkę przerzucony, jak te więzły dokładnie wyglądały. Natomiast jeżeli sobie poszukacie chociażby sami informacji w internecie, to jest po prostu masa instrukcji i tutoriali, jak takie rzeczy zrobić. Nigdy nie sądziłam, że będę chodziła po takich zakamarkach internetu. Ale możliwe, że Zijun właśnie też tam trafił. I jest to coś, co oczywiście jego rodzina długo nie chciała dać wiary i uważała, że ktoś ich syna zamordował z jakiegoś powodu. I ja jak najbardziej rozumiem tutaj wszystkie te ich wątpliwości i obawy i jest mi ich naprawdę bardzo żal, ponieważ już dość mieli ciężkie życie, a stracić jedynego syna w taki sposób na pewno nie może być lekko. Natomiast obawiam się, że jednak wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście Zijun zmarł w wyniku jakiegoś nieszczęśliwego wypadku. Jeżeli poczytacie sobie o asfiksji autoerotycznej, to okazuje się, że naprawdę była masa przypadków, gdy ludzie stracili kontrolę nad tym, co robili podczas podduszania się i zmarli. Jest naprawdę masa, masa przypadków, znanych dosyć przypadków. Nawet nie przypuszczałam, że będzie ich tyle. I ta sprawa miała miejsce już prawie 10 lat temu i z tego, co gdzieś udało mi się wyczytać, to rodzice Zijuna chyba w końcu zaakceptowali tą teorię z asfiksją autoerotyczną, głównie dlatego, że Gdzie na początku w to nie wierzyli, tak w końcu znalazł się kolega ze szkoły Zijuna, który przyznał, że Zijun prosił go, żeby on go tam podduszał, czy coś w tym rodzaju. Także rzeczywiście mamy tutaj jakiś dowód na to, że Zijun mógł cierpieć na taką parafilię. I oczywiście jest to sprawa mega kontrowersyjna ze względu na bardzo młody wiek ofiary. I na początku, gdy się właśnie do niej przygotowywałam, to nie byłam pewna, czy na pewno chcę robić film na taki temat. Ale uznałam, że chyba jednak chcę właśnie głównie dlatego, że mam wrażenie, że te wszystkie szalone hipotezy na temat rytualnego mordu i tego całego kultu i tak dalej są po prostu trochę szkodliwe i że sam fakt, że rodzice Zijuna przez jakiś czas zdawali się w nie wierzyć, mam wrażenie, że to chyba tylko sprawiło im więcej bólu i problemów i spowodowało jeszcze większą dezinformację niż to potrzebne. I ja wiem, że do dziś ta sprawa wszystkich okropnie przeraża. Natomiast jeżeli tak właśnie przyjrzymy się temu na spokojnie, to jednak uda się znaleźć jakieś racjonalne wyjaśnienie, które nie potrzebuje żadnych szalonych, rytualnych mordów, tylko jednak coś troszkę bardziej naturalnego wręcz i ludzkiego. I nie wiem, co wy o tym sądzicie, może wy myślicie inaczej niż ja. Natomiast ja zdecydowanie tutaj skłaniałabym się w kierunku tej hipotezy, że Zijun niestety w jakiś sposób zrobił to sobie sam. Ewentualnie jestem w stanie rozważyć teorię, że miał ze sobą kogoś, kto mu pomagał, mianowicie znalazł jakiegoś kolegę czy koleżankę, którzy może również się interesowali tym tematem i Zijun po prostu poprosił ich o pomoc w wykonaniu tego wszystkiego, co zrobił. I gdy wszystko wymknęło się spod kontroli, Zijun zmarł czy stracił przytomność, to ta druga osoba się wystraszyła i uciekła z miejsca zdarzenia i prawdopodobnie już do dziś się nie dowiemy, kim ona mogła być. Natomiast wydaje mi się, że to jednak byłoby coś, czego Zijun by się wstydził, zważywszy na to, że był introwertykiem i raczej nie nawiązywał kontaktów zbyt łatwo, także bardzo możliwe, że był tam po prostu sam. Także do zobaczenia następnym razem. Wiem, że ten film był może troszkę inny i troszkę poruszał może jeszcze bardziej ciężkie tematy niż zazwyczaj, ale jakoś tak musiałam to z siebie wyrzucić w końcu.